Buenos dias, koziorożce. Dotychczas zrobiłam chyba najwięcej filmików na wasz temat, ale dostałam zapytanie w wiadomości prywatnej. Zrobisz coś jeszcze o koziorożcach? Ja no może zrobię. Nie no, zrobię więcej, ale żeby tutaj co to niektórych zaspokoić, zrobię tylko małą wstawkę. Ale to są takie moje spostrzeżenia, więc oczywiście nie musicie się z nimi zgadzać, ale no bazuję na swoich doświadczeniach. A więc pierwsze. To, jak koziorożce przechodzą od pierdolenia do niepierdolenia się z danymi osobami, powinno być studiowane. Piosenka I don't fuck with you, you little stupid ass bitch, I don't fuck with you. You little, you. Myślę, że była o koziorożcach. Jak przekroczysz tą piękną linię czerwoną, dajmy na to, <laughs> u koziorożca. Bitch! Tam nie ma powrotu. Dosłownie, ja myślę, że one tam mają jakiś death note po prostu i wpisują <laughs> wasze imię i nazwisko. A później znikacie. Nie ma, dla koziorożca nie istnieje się wtedy. <laughs> Druga rzecz. Jak wy to robicie? Byłam świadkiem sytuacji, gdzie ktoś się czepiał koziorożca i mówił straszny shit. I później mówię do niego, że nie przejmuj się i coś. Wiecie, co usłyszałam? Złote zdanie. Mnie to nie rusza. Czy wy macie jakąś tam mentalną osłonę, o którą wszystko się odbija? Podzielcie się tym. Kolejne spostrzeżenie, numer 3 chyba. Zawsze się mówi o znakach, którymi na przykład że właśnie rządzi Wenus, że są przepiękne. Oczywiście często się wszystko to zgadza. Ale czy wy widzieliście koziorożce, kobiety, mężczyzn? Ach, są jak wino. No, piękne. Piękne po prostu. Mają tą szlachetność w sobie. Oczywiście tak jak panny. Ale ja mówię, słabość do tych cudownych istot. Oczywiście to jest wszystko subiektywne. Ale im dziwniejsza twarz, taka... Często w ogóle koziorożce mają takie specyficzne nosy, takie jak rzeźbione. Czasem mogą być trochę krzywe, ale są piękne. Nie, ja nie wiem. To jest w nich po prostu już ta szlachetność, no. I dzięki, że posłuchaliście i posłuchałyście. Jak coś, to następne filmiki już będę bardziej starała się robić na przykład o ascendencie w koziorożcu albo o księżycu. Myślę, że i dojdziemy spokojnie do Wenus, do Marsa, ale ja muszę wszystko tu podokańczać kolejne znaki, no bo tu się wszystko nawarstwia już, no. Dzięki, pa!